Witaj. Być może zastanawiasz się, dlaczego warto wziąć udział w szkoleniu Pauliny? Pomogę Ci z odpowiedzią. To szkolenie to prawdziwa petarda. Możesz podczas niego dowiedzieć się wielu cennych rzeczy, które gdzieś pod skórą czułaś, że są dla Ciebie ważne w życiu. Ale tak naprawdę rzadko kiedy masz okazję, żeby o nich porozmawiać. Paulina nazywa rzeczy po imieniu. Kobiety, które przychodzą na jej szkolenia, nazywają rzeczy po imieniu. Nauczysz się, jak dbać o siebie. Tak, jak wreszcie zadbać o siebie. Po szkoleniu Pauliny miałam bardzo wiele odkryć. Pracuję z Pauliną od prawie trzech lat jako jej mentee i muszę Wam powiedzieć, że moja ścieżka i moje życie bardzo się zmieniło dzięki rozmowom, które prowadzimy i dzięki uważności, którą Paulina ma na to wszystko, co spotyka mnie w mojej zawodowej i osobistej ścieżce. Paulina to prawdziwa przewodniczka, doświadczona kobieta, niezwykle otwarta na wszystkie nasze wyzwania i problemy dnia codziennego. Zapraszam Cię serdecznie, weź udział w tym szkoleniu, bo warto.